Siemano, z tej strony Patryk Raven, witam w kolejnym odcinku z tej serii. Roślinki popodlewane. Mamy już pierwsze zbiory kukurydzy, z czego 3 ze srebrną gwiazdką, 2 zwykłe, a ja potrzebuję złote gwiazdki i jak na złość nie mam. Mamy papryczki, mamy klasycznie hops. Muszę sobie tu przetłumaczyć, co to dokładnie jest za roślinka. Poodkładamy towary. A, jeszcze tutaj mam do pozbierania, więc tak. Do tej skrzynki ląduje kukurydza, ląduje hops i hot pepper. Do drugiej skrzynki złote to, srebrne to. Bierzemy to, to i 10 sztuk drewna. Nie to. 10 sztuk drewna. Pozmieniamy kolejnością. Zbierzemy nasze przetopy, drewno. Drewno wrzucimy do piecyka. Zniszczymy CD, przetopimy, przerobimy i do pieca powstawiamy złoża miedzi. Teraz mogę ze spokojem wszystko poodkładać. Przejdźmy się w takim razie do... A może jeszcze wezmę jedną rzecz ze skrzyneczki. Nie z tej skrzyneczki, z tej skrzyneczki. Dandelion. Z wiadomych przyczyn. Udajmy się najpierw do Gasa. Nie Gasa, Clinta. Zawsze oni mi się mylą, są wszyscy tacy podobni. Teleportacja do miasta. Wchodzimy do naszego miśka. Przerabiamy geody. Daj mi coś ciekawego. Jeden copper bar. W końcu coś nowego. Kyanit, kajanit. Złoto, super. Tego też chyba jeszcze nie miałem. Slate. Omnigeode, kolejna porcja złota i Lunaryt. Zebranym towarem udajemy się do Guntera. Mamy również artefakt, który zebraliśmy w poprzednim odcinku. Donate to Museum. To coś. Takie brzydkie w zasadzie. Połóżmy sobie tą brzydką rzecz tu. Biały towar. Z tej strony. Niebieski. Niech będzie tu. I mamy jeszcze jeden artefakt. Artefakty kładziemy sobie gdzieś tutaj. Jest kość, druga kość. No i niestety nie dostaliśmy żadnej nagrody jeszcze. A szkoda wielka, bo by się przydało.
<clears throat> Lia jest u Pierce'a, to świetnie, przejdźmy się do niej. Pytanie brzmi, czy kupować jakieś nowe sadzonki? Jest 15 lata. Może to będzie niepotrzebne, chociaż z drugiej strony zawsze jakiś dochód. Mamy też jakiegoś questa. Kwarc do gasa, spoko. Kwarca mam w skrzynce, więc to nie jest problem. Lia, tu mnie zacięła babeczka jedna, przepchajmy ją. Znalazłaś jakieś dzikie roślinki, owocki z rana, ale już wszystkie zjadłaś, nie ma żadnych. No jeżeli będę szukał, to znajdziesz. Dobra, koniec pogaduszki, trzymaj ten prezent. Spójrzmy, czy mi wzrosło serduszko. Nie wzrosło, niestety. No i Pierce, co my tu znowu mamy? Nic ciekawego, a mnie interesują melony i corn seeds. Corn seeds ostatnio posadziłem chyba 20 sztuk, więc jeszcze jest szansa na to, że zdobędę jakieś złote kolby kukurydziane. A z innych rzeczy kosi mnie blueberry, ale będzie to trwać 13 dni, zanim urosną i to mi się nie podoba. Potrzebowałbym coś, co rośnie zdecydowanie szybciej. Melony 12 dni. Poppy seeds. Ewentualnie właśnie mógłbym zainwestować w te kwiatki dookoła Beehouse'a i wpłynąć na to, żeby zbierać za każdym razem miodzik ze złotą gwiazdką. No nie wiem, zastanowię się. Poza tym poppy seeds, te kwiatki, one są całkiem drogie. No ale na razie może sobie podaruję. Okej, Lia dostała prezent. Nie mam żadnych specjalnych towarów do oddania. Brakuje mi drewna, żeby cokolwiek skraftować, między innymi taper. Chciałbym skraftować 5 sztuk tapera. Preserved jar zawsze jest przydatny, więc tego mógłbym mieć i nawet i 20 sztuk, żeby szybciej przerabiać wszystkie nasze zbiory. Mayonnaise Machine, Chest Press, to z tym jeszcze mogę poczekać, nie śpieszy mi się. Bee House chętnie bym zrobił, ale brakuje mi maple syrup. No i co? A, jeszcze Lightning Rod jest. Lightning Rod, Refined Quartz, Iron Bar, Bat Wing. Jak najbardziej mogę zrobić Lightning Rod, zrobię z 4-5 sztuk i będę zadowolony. Co my tu jeszcze mamy? No i to. Crab pot, 40 drewna. Z tym drewnem mam cały czas problem, dlatego dzisiejszy odcinek będzie co nieco nudny, bo zajmę się po prostu rąbaniem drewiszcza. Gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą, jak to mawiają. Co prawda przysłowie te odnosi się do... Ma jakiś tam ukryty kontekst. No i tutaj śmieci. A, śmieci, śmieci, dzieci. No i wrzucamy.
Zanętę. Od razu sobie wrzucę do wędki, no i git. Przejdę się po plaży, bo jak pamiętamy, teraz są te przepływy, nocą można znaleźć coś ciekawego. Rainbow Shell. Nie pamiętam, ile to jest warte. 300 golda. Wcale nie takie złe znalezisko. No tutaj każdorazowo coś leży. Summa summarum zbieramy całkiem pokaźną sumę z tych zbiorów z plaży bezpośrednio. No ale jednak, jeżeli chcemy osiągnąć coś więcej, no to wypadałoby na masową skalę produkować jakieś przeroby, przetwory z naszych zbiorów. No a z tym u nas słabo. Doładowałem sobie energię po podlewaniu, zjadając rybki, które złowiłem w poprzednim odcinku. No i teraz wypadałoby porąbać drewna. Zastanawiam się, czy nie przyspieszyć tutaj materiału wideo. Chociaż z drugiej strony, no to jest coś, co możecie oglądać, tak? Drewno jest nam potrzebne. Poza tym sapy też, jeżeli odpali się jesień, też będą nowe rodzaje roślinek, które będziemy musieli posadzić. Sezon też już się powoli kończy, no jesteśmy w połowie, ale jednak trzeba być świadomym tego, że przyjdzie jesień, przyjdzie zima. Zimą porąbiemy w ogóle już najwięcej tych roślin. Ja ogólnie cały ten dzisiejszy dzień poświęciłbym albo na rąbanie, albo na zbieranie kamienia w kopalni. I widzicie, tutaj się pojawia ten problem. Jeżeli wy będziecie przechodzili kiedyś do kopalni, <clears throat> to niszczcie, proszę was, niszczcie te największe kamienie, te co zajmują 4, powiedzmy, kwadraty. Z każdego tego kamienia leci po 10 takich małych kamyczków, które można wykorzystać w craftingu i się w przyszłości opłaci. No bo jak widzicie, ja teraz stoję z pracą, bo muszę się zająć rąbaniem drzew. Nie wiem, czemu rąbię tutaj, a nie u siebie na farmie. Może dlatego, że zawsze mam tu problem z przechodzeniem. Przeszkadzają mi te drzewa, najwyżej wyrosną nowe. No, tych tutaj krzaków nie. Ciekawe, czy to można ściąć? Nie. Tego nie można. Poza tym potrzebuję właśnie pine cony do robienia batoników, a batoniki regenerują sporą ilość energii i jednocześnie życia. A może i wykorzystam je do posadzenia kolejnych drzewek. Przyszedł Patrick Raven, wyciął połowę lasu. Nic nie zostało. Ciekawe, czy wyrosną na tych samych pozycjach nowe drzewka. Czy jeżeli nie posadzę ich, to nic nie będzie.
Cyk, cyk, cyk. Mamy tutaj sweet pea. Bach, bach, dwie sztuki drewna. Idziemy następne drzewka skosić. Szkoda, że nie da się rozwinąć farmy właśnie, żebyśmy mogli zająć ten cały teren i tutaj posadzić sobie jakieś roślinki. Energia już na wykończeniu. Bach, zjedzmy sobie czaby. Mniam, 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 om, nom, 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 nom. 63, 100, będzie do 180 dobijemy, albo do 200 nawet. 198, no to prawie do 200. No i co, no kontynuujemy po prostu rąbanie. Cyk, cyk, cyk. Nie wspomniałem jeszcze o tym, napiszę o tym na Facebooku niedługo. Od Caroliny dostałem zdjęcie, a w zasadzie zdjęcie jej obrazu, który namalowała farbami pastelowymi na płótnie. Jest to taka fotka. Myślę, że będziecie widzieli to na tym materiale wideo na wstępie. Zdjęcie, które przedstawia farmę. Zainspirowało ją, właśnie ta gra ją zainspirowała, Stardew Valley, do namalowania takiego obrazu. No i pokusiłem się o to, aby poprosić ją, aby udostępniła mi te zdjęcie, tylko po to, aby mógł to wykorzystać w swoich odcinkach. Zdecydowanie ożywi to początkowe materiały, te pierwsze 10 sekund filmiku. Ponadto wygląda to fajnie jako miniaturka. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym zdjęciu. Link do Caroline, do jej profilu Steam znajdzie się pod filmikiem. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Jeżeli zapomnę wstawić, to również przypomnijcie mi o tym. Cholera, połowa drewna poszła do wody. Tutaj ściacham, nie zostawię nic. Farma musi się rozwinąć. Nie kilofem, tylko weź tu toporkiem. Panie, porządnie to rób. 7:20. Wild Seeds nie będę nawet sadził, bo mi się nie chce. Mix Seeds, sorry. <clears throat> No i kończy nam się energia. Pyk, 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 pyk. Ile mamy? 375. To i tak jest za mało. To i tak jest za mało. Ja tam sobie policzyłem, że jakieś 5 stów potrzebowałbym nachapać. Czy kupować drewno? No, raczej się nie opłaca. Raczej się nie opłaca. Lepiej za te pieniądze. Ile mam energii? 35. Nie wiem, czy dam radę skosić.
No, zobaczmy, może na styk. Na styk daliśmy radę, 17 energii zostało. Ze swoimi zbiorami udajemy się już na farmę. Pyk. Plup, plup. Nagle się tu zrobiło pusto. Same krzaczki, drzew żadnych. Czy posadzimy jakieś drzewa? No jak najbardziej bym posadził. No, powiedzmy sobie tutaj taki rządek. Invalid position. Nie mogę nic tu sadzić. A to lipa. Mogę co najwyżej tutaj sadzić. Ponieważ drewno będzie mi potrzebne, to ja sobie tu posadzę kilka drzewek. Dobra, niech jest 7 pineconów zostawię na batoniki. Energia 17. Tutaj też się poprzetapiało. I tak, drewno wrzucamy, kamienie wrzucamy, sapów też trochę nazbieraliśmy. Jak farmić to na bogato. Rainbow Shell sprzedajemy. Soggy Newspaper też, Sea Urchin Coral do sprzedania. Sweet Pea sprzedam. Wezmę to. Wezmę to. I zrobimy taki myk, że to pozbieramy. To zbierzemy. Aha, jeszcze tak. Jeden do kwarcu. I mamy raz, dwa, jeszcze dwie rzeczy do przetapiania. Przetopimy. Co przetopimy? Iron ore. No i drewno. 10 sztuk drewna. Pyk, pyk. To i to. I to. Czyli tak, broken glass do recycling machine, copper ore, gold bar i iron ore, no i drewno, żeby zrobić sobie węgielek. Z czego na same przetopy już idzie mi 4 węgielki. Widzicie, że to jest taka niekończąca się katorga. Weźmy wszystkie złoża, weźmy kamienie i drewno, no i węgiel i zobaczmy, co możemy skrafcić. Skraftować, skrafcić gold bar jest potrzebny do quality sprinkler. Batwing. Batwing chyba mamy. Mamy. I teraz tak, możemy zrobić lightning rod. Mógłbym zrobić w zasadzie 4 sztuki i chyba tyle by starczyło.
Więcej nie będzie potrzeba. A ponieważ rzadko pojawiają się sztormy, czyli te burze, no to jednorazowo za każdą burzę zbierzemy <clears throat> 4 baterie. Możemy zrobić tapera. Recycling machine jest nam zbędne. Basic Retaining Soil, 2 kamienia, to nie. Możemy przerobić copper bary na żelazo, bez sensu. Całkowicie bez sensu. Scarecrowa nie musimy robić. No chciałbym Preserve Jar zrobić, ale nie mam węgla. A z tych innych rzeczy jestem w stanie zrobić crab poty. 40 zabiera. Mam czas? Mam czas. Może dam radę jeszcze się przebiec nad ocean. I co jest cenniejsze? 40, 40. No cholerka. Zrobimy dwa tapery. Ile mi zostało drewna? 355. Crab pot. Jeszcze jeden. 275. Jeszcze jeden crab pot. I na tym skończymy. Więcej crab potów nie będziemy dawać. To drewno, co teraz mam, to bym zostawił, chociaż tapery mógłbym postawić. Pytanie brzmi, czy ja mogę, jak postawię tapera, to mogę go później podnieść. Znajdźmy sobie dogodne drzewko. Gdzie tu mamy jakieś drzewko? Tu mamy jakieś drzewko. Gdzie jest ten taper? Tu. Jeżeli ja go tu postawię, to co? Chyba mogę. Mogę pozabierać później, więc spoczko, więc jedno postawimy tu, drugie postawimy tu. I niech się nam towary zbierają. Ile mam jeszcze? Raz, dwa. Jeszcze jedno tu. I tutaj mamy, o. Wyciachajmy wszystko. Tu mam jeszcze taper. No i na tym drzewku też spróbujemy. O ile dam radę jeszcze jednego tapera. Dobra. Niech to się zbiera. Wiem, że na razie jest brzydko, ja to później zetnę i tutaj będą posadzone te drzewka i wtedy będę z tego czerpał korzyści. Jest 10. Zjedzmy sobie coś. Dla pewności, niech będzie nie z tej skrzynki, z tej. Zjedzmy sobie spiceberry, chociaż jedną sztukę, a to ile daje? 53. Nie no, bez przesady, nie potrzebuję tyle energii. Ja potrzebuję niewielką ilość energii i to mi dostarczy grzybek. 38. Mniam.
Zwykły muchomor. Ok. Odkładamy towary. Kamień. To i to. To tu. To do tej skrzynki. Fiber do tej skrzynki. Lightning rod. Nie wiem, gdzie to usadowić. Może tu. Cyk. Cyk. I cyk. Niech jest. W zasadzie mogłem tutaj dać. I biegnijmy sobie nad ocean. Damy radę, zdążymy. Chociaż chyba szybciej będzie, jak skorzystam. No, troszkę szybciej będzie. Jak przeniosę się, korzystając z wagonika Go to Town. Nieznacznie szybciej, ale jednak to te 5 kroków robi nam różnicę. Jesteśmy już nad oceanem. Zanieśmy sobie crab poty i wyciągnijmy baita. W zasadzie tutaj mogłem to poumieszczać, ale nie wiem, czemu jakoś chciałem z tej strony. Chociaż dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu i tu. I niech się zbiera. Zależy mi, żeby tego homara wyhaczyć i oddać już do bundla. A później niech sobie to stoi i tam co jakiś czas przyjdziemy, pozbieramy ewentualne towary. No i co? No już 11:50, kończy się dzień. Wracamy do siebie. Zdążyliśmy tylko pogadać z Lią. No dobra, ale pewnie się zapytacie, a dobra, po co ci było tyle tego drewna? No tak, widzieliście, że taperów kilka zrobiłem. Zrobiłem crab poty, no ale niedługo, w zasadzie już pojawia się ten problem, że wypadałoby zająć się hodowlą zwierzaków. A ponieważ mamy silos, mamy hej, to chciałbym zbudować kup. Kwestia tylko tego, czy... Aha, to se wsadzę. Czy będę miał wystarczającą liczbę gotówki do tego.
Wypadałoby do Preserved Jar wsadzić nowe rzeczy. Common Mushroom nie jesteśmy w stanie przerobić. Co możemy poprzerabiać? Możemy zrobić ketchup, korzystając z tych tomato i to bym właśnie w tym momencie na początku zrobił. Mamy akurat 3 miejsca. Pyk, pyk, pyk. Nie zjadaj tego. Widzieliśmy, że był kolor niebieski i <laughs> jeden melon jelly kosztuje 550. To jest po prostu bogactwo. Sprzedajemy. Zbieramy tu hajsiwo i inne towary. Odkładamy. Weźmiemy jeszcze 10 drewna. Niech się robi nam z tego węgielek. A, jedno to możemy przerobić. I coś do przetopu? Co mamy do przetopu? No to żelazo. Przez noc niech się to robi, a my idziemy już spać, zobaczyć, ile hajsu zarobiliśmy przez dzisiejszy dzień. Go to sleep, yes. No i już jestem strasznie zadowolony. Z farmingu. No kukurydza niewiele warta, 55, ale 3 sztuki tego dżemu i dostaliśmy 1650 golda. Za samych melonów. 3 melony i 1650 golda. Dlatego nie sprzedawajcie tych rzeczy. Przerabiajcie je ile możecie, to inwestujcie w Preserved Jar i na skalę masową po prostu przerabiajcie te wszystkie rzeczy. Będziecie mieli w cholerę kasy. Rainbow Shell 300 golda. No i klasycznie te inne pierdółki. Z miningu tylko Iron Ore wysłałem, żeby to się gdzieś tam zapisało w achievementach. No i w zasadzie to by było na tyle. Dzięki wielkie, zapraszam Was do kolejnych materiałów wideo. Na razie.